Mama?
Maja, chodź. Chodź. Elenka, do pokoju chodź, zobaczymy. Pokażę wam. O, brawo. <clears throat> Tu jest balkon.
Oj, odpięło się. Szkoda. Mamy baloniczki, mamy baloniczki.
O, gra. Idziemy zobaczyć. No, chodź. O. O. Potańczcie, no. Idź, potańcz. Potańczcie. No, chodź, chodź, Krzysia. <laughs> Maja, potańcz z Alenko. No. Nie chcesz potańczyć z Alenko?
Ja chcę sobie pojechać.
Co?
Ja chcę sobie pobiegać.
To pobiegaj sobie. Elenka, pobiegaj. O, ale ładnie. Widzisz? Chodźcie, nagram trochę. Jak, o, jak sobie biegasz. Elenka też? Pobiegaj z Elenko.
Chodź, Elenka.
O.
Pobiegamy?
<laughs>
Balona rzuciła!
Elenka, bo spadniesz. Poddaj, podnieś jej. Dobra, starczy.